Dzisiaj. Cześć moi drodzy. Taki dzisiaj troszkę sentymentalny odcinek, bo nie wiem, czy ktoś śledzi, ale e, pokazało mi się, że jest dzisiaj pięćsetny odcinek, pięćsetny filmik na naszym kanale, więc postanowiłem, że e, warto to jakoś uczcić też takim e, troszkę innym filmikiem. I po prostu chciałem wam podziękować za to, że jesteście z nami, że oglądacie kanał, że po prostu w komentarzach też dajecie znać, zadajecie pytania, co jest nie tak, co jest nie tak z moją rośliną, także albo odnośnie konkretnego filmiku też piszecie. Także to, że jesteście, daje nam e, tą satysfakcję, żeby ten kanał jeszcze ciągnąć cały czas, bo takie były chwile zwątpienia, że może już zamknąć, może już po prostu e, ten format się wyczerpał, ale na razie takie myśli jakby na chwilę są e, odsunięte i bardzo fajnie dzięki Wam, dzięki Waszej pozytywnej energii, Waszemu zaangażowaniu w ten kanał też pytacie i po prostu to nas napędza. Ania, co od siebie dodasz?
E, zaskoczyłeś mnie tym pięćsetnym odcinkiem, że to już tyle, że już tak szybko minęło.
No.
Tak, dziękujemy wam bardzo.
Także też piszcie w komentarzach, co byście chcieli w naszym kanale zmienić, może jakieś pomysły to są akceptowalne jak najbardziej wszystkie. Czasami zdarza się też hejt, ale to normalne, prawda, mamy otwarte społeczeństwo, każdy ma e, też taką możliwość się wypowiedzenia. E, przeważnie są komentarze jednak konstruktywne, które wnoszą coś do naszego kanału. Pamiętajcie, że kanał powstał po to też, żeby się dzielić wiedzą przede wszystkim, tak, ogrodniczą. Nie tylko ogrodniczą, ale prze, przede wszystkim ogrodniczą, także e, pytacie, skąd taki tytuł Sobota na działce. No po prostu kiedyś tak było, że najwięcej czasu jednak mieliśmy w soboty. Teraz są wakacje, więc praktycznie na działce jesteśmy codziennie. Ale kiedy się pracuje, to wiecie, jak to jest, nie zawsze jest czas, żeby się wyrwać i po prostu sobota jest takim najlepszym dla nas dniem, kiedy możemy praktycznie od rana do wieczora e, spędzić ten czas tutaj. I cóż, tak to po prostu było, takie były początki kanału, tak? Kanał tak stricte działa od dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale tak naprawdę to od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nagrywamy filmiki już typowo ogrodnicze, więc powiedzmy sobie, że trzy lata ten kanał jest. Działkę mamy tak już mniej więcej, Ania, ile?
Nie mam pojęcia.
Około dziesięciu lat myślę, tak, bo jest dwudziesty czwarty rok, a kupiliśmy w dwa tysiące czternastym, więc też okrągła rocznica, więc zobaczcie, to wszystko jakoś tak się ładnie zaokrągla.
Tak? Już? Mhm.
I po prostu ta działka, no, bardzo się, myślę, zmieniła. Także tu przy tą kupowaliśmy działkę, to po prostu może rosły dwie, dwa drzewka, trzy krzewy.
Był ten, był ten winogron za Krzysiem tylko <laughs> praktycznie.
Był winorośl, tak, to, to zobaczcie po grubości też możecie pnia oszacować, że trochę lat ma. Także tu mówię, rosło około sześciu, siedmiu roślin, może, może dziesięciu. I to wszystko, więc ta działka się zmieniła diametralnie, myślę, i, i to, to po prostu też na, nasza zasługa.
Ale no fajnie, fajnie tu spędzać czas. Przy, poje-, przyjemne z pożytecznym, to nie jest tylko praca, to jest też satysfakcja z wyhodowanych własnych owoców, zdrowych, e, smacznych i po prostu też satysfakcja, że część tu roślin powstała naszymi rękoma, czyli rozmnożyliśmy je. Ja jestem bardziej od tej części sadowniczej, Ania bardziej od tej części warzywniczej czy, czy, czy kwiacie, kwieciarskiej, więc do niej też kierujcie pytania. Co tam, Ania, jeszcze dodasz? No, już kończymy filmik.
Yy, chciałam tylko dodać, że, że już na działce nie ma miejsca. Pewnie tak jak u was też, co?
Także działka nam się kończy miejsce, jak coś będziemy mieć, jak będziemy mieć rancho, to będziemy nagrywać z rancza, ale na razie tutaj, że tak powiem, jeszcze jest co robić, więc jak już nie będzie co robić, będzie wszystko dopięte do pięciu centymetrów kwadratowych, że nie będzie gdzie wstawić jednego pomidorka, to wtedy będzie już czas, że po prostu musimy gdzieś tą działalność rozszerzyć i na pewno będziemy z wami cały czas, także dopingujcie nas, piszcie w komentarzach, subskrybujcie.
<laughs> Już nie ma gdzie sadzić. Marzymy o ranczu. <laughs> Oj, nie wiem, czy będzie, czy nadejdzie taka chwila. O, no.
No i cóż, widzimy się na kolejnym już <laughs> normalnym filmiku. Cześć!